Do odwiedzenia hotelu pięćdziesiąt dwa zaprasza sponsor serialu, producent batonika Duplo.
Sponsorem programu, który Państwo obejrzeliście, jest Weka, producent energooszczędnych systemów okiennych.
Wypatrujesz czegoś wyjątkowego? I słusznie. Czekają na ciebie piękne białogłowy, szlachetni i waleczni rycerze oraz potężna dawka filmowej magii. Czasu zostało niewiele. Przygotuj się na powitanie świątecznych gości.
O, już idzie. Widzicie?
Wielkanoc w Polsacie. Zapraszamy.
Na serial zaprasza producent Kinder Bueno. Kinder Bueno. Świat bardziej bueno.
Na program zaprasza Cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon.
Cyfrowy Polsat. Dobrze nam razem.